Nauka w domu bardzo dużo uczy pod tym względem, że sami ustalamy sobie plan lekcji, nikt nam tego odgórnie nie narzuca. I wiele osób uważa, że, że nie dałoby rady uczyć się w ten sposób, bo nie są wystarczająco zmotywowani. Ale właśnie myślę, że chociażby rok w takiej szkole bardzo dużo by dał i nauczył tej właśnie mm, motywacji, no bardziej może dyscypliny, po prostu samodyscypliny. Oprócz tego, że jest to amerykańskie liceum i wszystko jest po angielsku, więc na pewno poziom angielskiego bardzo wzrasta, to uczymy się no właśnie tej samodyscypliny, która może być nam potrzebna kiedyś, jak będziemy pracować albo na studiach. I w sumie będąc w amerykańskiej szkole czułam się trochę tak, jakbym miała swoją <laughs> amerykańską firmę i codziennie musiała załatwiać sprawy z nią związane, bo miałam takie swoje biuro, czyli mój pokój i nikt mi nie przeszkadzał, robiłam sobie notatki albo projekty, czasami szłam się uczyć do kawiarni, co miało taki swój klimacik.